Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam do wykonania pracy, która jest oparta na schemacie z szydła Adama. Będzie to praca, którą można podarować na prezent dla dziadków na przykład, bądź też wykonać na walentynki czy na rocznicę ślubu, ale też jest to praca wiosenna, bo to są ptaszki. Ja mam tutaj ten schemat. Tak to wygląda. No i właśnie, zaczynamy. Zaczynam w dolnej części będę dorabiała krateczki, więc inaczej niż zazwyczaj to robię, ponieważ tutaj mamy te kokardki i wtedy praca by nie wyszła, gdybym zrobiła od środka, więc muszę zrobić tradycyjną metodą. 54 rządki mamy w tej pracy, więc będzie dosyć duża. No i zaczynamy właśnie w tej najmniejszej części od pustych krateczek i tych kratek mam 12. 6, o, zaraz przeliczę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak, 11, 12. Zgadza się, więc na początek nabrałam 37 oczek łańcuszka, ale jeżeli ktoś jest początkujący i ma jeszcze problem z tymi wszystkimi oczkami, to warto nabrać troszkę więcej tych oczek. Później ewentualnie można je rozsupłać i po prostu odciąć nitkę, ale lepiej, żeby zostało nam oczek niż zabrakło. Ja będę umieszczała swoją pracę prawdopodobnie na kole, nie jako serwetkę, chociaż też można wykorzystać jako serwetkę. I jeszcze jedna uwaga, jeżeli ktoś chciałby zostawić sobie jako serwetę tą pracę, to proponuję wykonywać całość słupkami patentowymi, to znaczy tymi z takim dodatkowym jak gdyby oczkiem łańcuszka, bo jeżeli zrobimy zwyczajnymi oczkami, a zwyczajnymi słupkami, to może być w kształcie bardziej takim jajowatym, co nie przeszkadza, kiedy umieszczamy na kole. Więc ja będę zwykłymi słupkami ją wykonywała. 37 oczek na początek i zaczynam. Pierwsza pusta krateczka to 3 oczka na pierwszy słupek, 2 oczka na daszek. Nawijam nitkę na szydełko i odliczam sobie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oczek od szydełka i wkłuwam się w ósme. I z tego ósmego oczka wyprowadzam nowy słupek.
No ale już będzie łatwiej, bo tylko nabieramy dwa oczka, pomijamy na dole dwa oczka, wkłuwamy się w trzecie i z tego trzeciego wykonujemy słupek. O, czyli dwa oczka i słupek. Pamiętamy o pomijaniu na dole. O właśnie, czy ja dobrze przeliczyłam? Tak. Tutaj chyba za daleko się wkłułam. Trzeba tego pilnować, żeby też dwa oczka na dole sobie pominąć, żeby nie było komplikacji. I żeby te wszystkie nasze okienka były równe po prostu. O, i tak sobie dziergamy, aż wykonamy 12 pustych krateczek i wtedy się dalej spotykamy. Pierwszy rządek ja już mam gotowy. U mnie idealnie tych oczek wystarczyło i mam 12 pustych krateczek. Kolejny, drugi rządek, to zaczynamy od powiększenia i to powiększamy od razu o 4 krateczki. O 4 krateczki puste z prawej i z lewej strony. Więc aby powiększyć o te 4 kratki, to muszę nabrać 12 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. I teraz tutaj będziemy na tym łańcuszku robiły puste kratki, 4. Na pierwszą kratkę nabieram 3 oczka plus 2 oczka na daszek, więc w sumie nabrałam dodatkowo 5 oczek. Nawijam nitkę na szydełko i odliczam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i w ósme oczko się wkłuwam. W ósme oczko licząc od szydełka. I tu wykonuję słupek, więc pierwsza krateczka już jest. I teraz jeszcze 3, czyli znowu nabieram 2 oczka, 2 oczka pomijam, wkłuwam się w trzecie, no i słupek. I znowu 2 oczka, nawijam niteczkę, 2 oczka pomijam i wkłuwam się w trzecie. O, dobrze. I ostatnie 2 oczka łańcuszka. I teraz od razu wkłuwam się już w słupek.
O, i to jest taki mój sposób. Ja tak, chociaż ja nie ukrywam, ja nie przepadam za dobieraniem oczek, dlatego ja zawsze praktycznie, jeżeli można, zaczynam pracę w najszerszym etapie i później dowiązuję nitkę i od drugiej strony dziergam, a więc nie dobieram oczek, tylko zmniejszam pracę wtedy. Ok, i tutaj już jesteśmy i teraz musimy wykonać 12 pełnych kratek, co nam daje 37 słupków, czyli po dwa słupki na mostku muszę wykonać, też nie pomijam żadnego słupka tego z konstrukcji wzoru. O. Ok, bo piesek chce wyjść. No i ja już mam praktycznie drugi rządek gotowy, ale jeszcze muszę dorobić 4 puste krateczki z lewej strony. I jak ja to robię? Zróbmy wspólnie. Nabieram dwa oczka łańcuszka, 3 razy nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w podstawę tego brzegowego słupka, przeciągam nitkę i teraz chwytam. Raz, dwa, trzy, cztery uchwycenia mam po dwie niteczki, po dwie pętelki. Pierwsza kratka dorobiona i cały czas tak samo robię, czyli 3 razy nawijam nitkę i tutaj się wkłuwam w drugie oczko. O, przeciągam nitkę i znowu chwytam po dwie pętelki. Raz, dwa, trzy i cztery. Ok. I znowu dwa oczka nabieram, 3 razy nawijam nitkę na szydełko, znowu w trzecie oczko pomijam dwa oczka, w trzecie się wkłuwam, przeciągam nitkę, no i chwytam po dwie pętelki. Raz, dwa, trzy i cztery. I ostatni raz nabieram dwa oczka, 3 razy nawijam nitkę, wkłuwam się w trzecie oczko, przeciągam nitkę i chwytam po dwie pętelki. I tych uchwyceń mam 4. Ok. No i 4 puste krateczki dorobione, to jest taki mój sposób. Być może ktoś ma inny, to niech korzysta. Przerzucam teraz na drugą stronę i teraz będziemy miały, akurat w dwóch kolejnych rządkach będziemy dobierały po dwie krateczki puste. Więc żeby dorobić dwie puste kratki poza robótką, to ja nabieram sobie 6 oczek. 3, 4, 5, 6.
I teraz nabieram raz, dwa, trzy oczka na słupek, dwa oczka na daszek, nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w ósme oczko, 6, 7, 8, ósme oczko łańcuszka, przeciągam nitkę, wykonuję słupek i znowu dwa oczka nabieram, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się już tym razem w słupek. O, i dwie puste krateczki mam dorobione, ale coś mi tutaj krzywo wyszło, muszę, ojej, jedno oczko spruję jednak, będzie chyba bardziej wtedy tak. O, teraz będzie lepiej, czyli zamiast 5 dodatkowych oczek proszę nabrać 4 jednak. O i o. Czy teraz nie jest lepiej? Popatrzmy. Chyba tak. Czyli jeszcze raz. Nabieramy sobie 6 oczek na podstawę i później zamiast, bo ja mówiłam, że nabieram 3 oczka na słupek i 2 oczka na daszek, czyli w sumie 5. Nie, proszę nabrać 4 oczka i wtedy jednak lepiej to się układa. No dobrze, i po tych dwóch pustych dorobionych krateczkach robimy 4 pełne, czyli tutaj sobie wypełniamy po 2 słupki na mostku oczywiście. 4 pełne kratki to 13 słupków, więc możemy sobie też przeliczyć. Może to nam ułatwi. Ok. Ok, i po tych 4 pełnych kratkach tutaj nad tymi pełnymi robię kratki puste, czyli 2 oczka nabieram, pomijam 2 słupki, a wkłuwam się w trzeci. O, i tak to wygląda. 2 oczka łańcuszka, nawijam nitkę, pomijam 2 słupki, wkłuwam się w trzeci, z tego trzeciego wykonuję słupek. No i trzeci rządek prawie że gotowy. Zaczęłam od dorobienia dwóch pustych krateczek z prawej strony, potem 4 puste, a więc, przepraszam, 4 pełne oczywiście, a więc 13 słupków obok siebie i dalej 12 krateczek pustych. 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Kolejny etap, 4 krateczki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. I znowu musimy dorobić dwie puste kratki. Więc jeszcze raz chcę pokazać. Nabieram dwa oczka łańcuszka, 3 razy nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się tutaj w podstawę pierwszego brzegowego słupka, przeciągam nitkę i chwytam po dwie pętelki. Oho, jeszcze raz, bo się spruło. Raz, dwa, trzy i cztery. Też mamy te 4 uchwycenia, takie po dwie pętelki. I znowu dwa oczka łańcuszka, 3 razy nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się tutaj w trzecie oczko, przeciągam nitkę, no i po dwie pętelki chwytam. O, super. No i teraz jeżeli chodzi o kolejny rządek, to też na podobnej zasadzie, bo też dorobimy sobie poza robótką dwie puste krateczki. Więc przerzucam na drugą stronę i nabieram 6 oczek na podstawę. 4, 5, 6. I teraz nabierzmy sobie jeszcze 4 oczka. Raz, 2, 3, 4. Na pierwszą krateczkę nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się, o, licząc od robótki, w trzecie oczko. Trzecie oczko. Wkłuwam, wykonuję tutaj słupek. O, i teraz tylko nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w słupek, aby wykonać z niego nowy słupeczek. O, i dwie puste kratki poza robótką dorobione. I teraz robię dwie kratki pełne, czyli 7 słupków, po dwa słupki na mostku oczywiście. O. Teraz jak skończę te dwie krateczki pełne, to już przez środek cały czas robimy kratki puste, więc nabieramy dwa oczka łańcuszka i wykonujemy słupek. Tutaj w pierwszej części muszę pomijać dwa słupki, wkłuwać się w trzeci, bo robimy nad kratkami pełnymi. Także spotykamy się po wykonaniu tych wszystkich pustych krateczek.
No i czwarty rządek praktycznie gotowy. Dorobione dwie puste kratki z prawej strony, potem dwie pełne, a więc 7 słupków obok siebie. Dalej kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków. No i znowu dorabiam dwie puste, więc dwa oczka nabrałam, 3 razy nawinęłam nitkę na szydełko, wkłuwam się w podstawę słupka i znowu 4 uchwycenia po dwie pętelki. Druga kratka to samo. Ok, no i mamy już czwarty rządek wykonany, teraz piąty i w piątym dorabiam tylko jedną pustą kratkę z prawej i z lewej strony, więc też chciałam to pokazać. Nabieramy tak raz, dwa oczka na podstawę, 3 oczka na pierwszy słupek, 2 oczka na daszek, czyli w sumie nabrałam 7 oczek łańcuszka. Nawijam nitkę na szydełko i tutaj wkłuwam się po prostu już w słupek, wykonując pustą kratkę i akurat teraz robię dwie krateczki pełne nad tymi pustymi akurat. No i dalej po środku będą krateczki puste. Już teraz, o, po tych dwóch pełnych już zaczynamy wykonywać kratki puste, więc dwa oczka łańcuszka, no i słupek. Tu akurat pomijam dwa słupki, bo jest nad kratką pełną, więc to normalne. No a nad pustymi też w ogóle nie ma problemu, bo wiadomo, że muszę wkłuć się po prostu w istniejący słupek. O, i tak sobie dziergamy. Piąty rządek już mam praktycznie wykonany. Jedna pusta kratka poza robótką dorobiona, dwie pełne, czyli 7 słupków. I tutaj mam 24 puste krateczki, dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie. No i dorabiamy jeszcze jedną kratkę pustą, więc znowu dwa oczka nabieram, 3 razy nawijam nitkę, wkłuwam się w podstawę ostatniego słupka, przeciągam nitkę i tak o, po dwie Pętelki chwytam razem. O, i tak to wygląda. I w kolejnym rządku znowu będziemy powiększać. Jeszcze tych rządków z powiększenia mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jeszcze będziemy w 11 rządkach robiły powiększenie, a potem już na tej samej szerokości i ewentualnie zmniejszanie, co jest o wiele przyjemniejsze. No jakoś trzeba to przetrwać. I teraz kolejne rządki już wykonam sam, to znaczy poza kamerą i będę tylko omawiała, więc proszę bardzo o zapisywanie sobie wszystkich krateczek pełnych i pustych i ewentualne porównywanie też robótki z tym, co jest na ekranie. Można sobie włączyć pauzę, ewentualnie przeliczyć i jakieś tam wątpliwości rozwiać, bo no to na pewno też ułatwi Paniom pracę. Także mogę tylko powiedzieć, że w kolejnym rządku znowu powiększamy o dwie krateczki z prawej i z lewej strony, ale to już będą ostatnie dwie krateczki, powiększenie o dwie krateczki, bo później już będą tylko powiększanie o jedną kratkę. No i szósty rządek gotowy. I mam tak. Dwie krateczki puste dorobione z prawej strony, czyli powiększam o dwie kratki, jedna krateczka pełna, czyli 4 słupki, 28 pustych kratek, jedna pełna i poza robótką dorobione dwie puste, ale teraz się zorientowałam, że dorobiłam tylko jedną, więc muszę naprawić ten błąd. O. I już będę miała dwie krateczki puste dorobione. I tak jak mówiłam wcześniej, teraz już będziemy tylko pojedyncze krateczki dorabiały, czyli w każdym rządku kolejnym po jednej kratce pustej z prawej i z lewej strony będziemy dorabiały, a wzorek pojawi się chyba za dwa rządki. Zaraz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, za jeden rządek, o, bo my jesteśmy tu, w tym miejscu teraz. Dokładnie w tym miejscu, więc tak jak mówiłam, w kolejnym rządku Dorabiamy sobie tylko jedną kratkę z prawej i z lewej strony. No i ja już mam siódmy rządek wykonany i to jest ostatni rządek z pustych kratek, bo w kolejnym rządku już zaczynamy wzorek. I tak, powiększamy o jedną krateczkę pustą z prawej i z lewej strony, więc jest jedna pusta, dwie pełne, 7 słupków. 30 krateczek pustych po środku, dwie kratki pełne, no i jedna pusta na samym końcu. W kolejnym rządku oczywiście też powiększamy o jedną kratkę pustą z prawej i z lewej strony. I ja jeszcze chciałam powiedzieć, że ja zawsze kupuję kawkę dla pana Adama za te piękne wzory, bo już wielokrotnie korzystałam, myślę, że pewnie z 10 wzorów od pana Adama wykorzystałam i też zachęcam, być może któraś z pań zechce wesprzeć tego twórcę kawką.